Cześć widzowie, z tej strony Venomo. No, nie było mnie tyle na YouTubie, dlatego że no w sumie to nie wiem, jakoś tak zapomniałem w ogóle o tym YouTubie. No i po prostu nie wiem, jakoś tak przestałem po prostu nagrywać. No, zapomniało mi się tak jakby można to powiedzieć trochę tych jakby no zapomniało mi się trochę, że w ogóle mam kanał i tak dalej. W sumie to nie miałem też chęci długo nagrywać, a teraz są święta i teraz wam obiecuję, że na razie będą dwa filmy w tygodniu i do widzowie będą filmy, zróbmy tak, będą filmy widzowie co 2 dni, do widzowie do 6 grudnia. Później na chwilę przestanę nagrywać i później wam dam info, do którego będę tam nagrywał. Ale no, jak widzicie, jestem w FIFA. To dlatego, że gram sobie teraz w FIFA, dlatego, że no wiadomo, są Mistrzostwa Świata FIFA World Cup Qatar 2022, także no, z tej okazji pogramy sobie trochę w FIFA. I nie wiem, sprawdzę, co to jest. I widzowie, nawet jak się chociaż jedna osoba to ogląda, to niech mi napisze, czy słyszycie dźwięk z gry, czy nie, bo ja właśnie nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie. Także ja sobie biorę Argentynę, nie wiem, o co chodzi w sumie. Okej. Sobie będę grał mecze? Ej, normalnie są mecze, widzowie. Dobra, także dzisiaj sobie jakoś dwa mecze zagramy. I widzowie, zróbmy takie coś, że dzisiaj będzie właśnie ten film. No, nie wiem, postaram się, żeby widzowie były codziennie filmy na 16. Także ten film chyba widzicie o 16, jak nagrywam, to jest 15:08 teraz. Także no. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, gramy. O, co ja robię w ogóle? Że tak zapomniałem już, jak się w te FIFA gra. Dobra, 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 dobra. I Messi. Albo to ktoś inny, nie wiem. No nie.
No, także widzowie sobie, dzisiaj będzie jeden odcinek i widzowie, jak coś to, znaczy dzisiaj napiszcie, czy chcecie dwa, jeśli ktoś to teraz jeszcze ogląda, bo jak coś to mam, znaczy jak to teraz oglądacie, to chyba, jak teraz to oglądacie, to chyba mam jeszcze jeden odcinek, bo ja nie wiem, bo teraz właśnie gram, także nie jestem w stanie potwierdzić, czy mam pierwszy, jeszcze jeden odcinek nagrany, ale chyba będę nagrywał. Także no, pierwszy gol strzelony. Powiem wam, bardzo fajnie, że dodali właśnie takie coś. Taki Katar. Normalnie można sobie mecze grać. Bardzo fajna opcja. Patrzcie. Di Maria. Pora Messi, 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 Messi. A Messi nie wybiega nawet. Trudno. Dobra. Ja sobie tylko na atak ustawiam. Widzowie, napiszcie mi naprawdę, bo ja nawet to w sumie nie wiem, no. Nie wiem, widzowie, czy tutaj... Dobra, nieważne, widzowie. Właśnie napiszcie mi, czy macie dźwięk z gry, bo lepiej jednak by było, jakby był jakiś dźwięk z gry, nie? A jak nie, to najwyżej jakąś muzyczkę tam podłożę i tyle. Ale no, będę działał, widzowie, z tym, żeby działał dźwięk, no bo nie chcę, żeby mi cały czas dźwięk nie działał. A później nie będziecie chcieli oglądać, jak nie ma dźwięku. Ole, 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 ta na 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 na. Czekaj, na jakiej Messi gra pozycji? Co? Idziesz tutaj. No. Ole, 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 na, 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 na. Messi, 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 gdzie jest Messi, gdzie jest Messi? A tam. Messi, no co? Jaki spalony? Gdzie? Co? Nie rozumiem. Okej, dobra. Powiedzmy, że był spalony. Ja tam nie widziałem nic. Nie wiem, czy ja jestem ślepy, czy co? Nie wierzę! Messi, a w ogóle czemu on w tej FIFA ma ocenę 9,1 jak... A, bo to jest przecież podobizna 23, bo ja jeszcze na konsoli mam 22, bo i tam ma 9,3 ocenę, ale...
I ja cię kręcę, myślę, że mi strzelam. Także no, nie wiem, jeden mecz chyba tutaj zagramy, czy drugi. Teraz nie wiem. A, koniec pierwszej. Pojawią się tak, nie wiem, no na pewno teraz będzie jakoś tak trochę więcej może tych odcinków z FIFA, no bo tam z Katar, nie? Także fajnie by sobie było pograć. No i nie wiem, napiszcie, czy chcecie Stumble Guys, bo wiem, że to jest popularna gra, ale nie wiem, czy chcecie, bo jak nie, to ja nie będę nagrywał. Miałem w planach nagrać, ale no nie wiem, czy chcecie w moim wykonaniu, czy nie. W ogóle. Że no lecimy z atakiem. Di Maria, Messi. I Messi. Nie, prawie było. Kurde, ciekawe, czy nam się uda jakiś taki mega dobry strzał tym Messim zrobić. Nie, nie, kurde. Ale. Pytacie się pewnie, czemu ja nie gram przyciskami, tylko ten na telefonie se klikam. Ja nie wiem, jakoś tak wolę na telefonie se klikać. Ale, na. No nie. Dobra, gol. 4-0, widzowie. No, taki nawet niezły wynik. I widzowie, jak obstawiacie wynik w następną środę, w sumie dzisiaj jest czwartek, jak to oglądacie, także jak obstawiacie wynik Polska-Argentyna w środę, w następny tydzień, bo ja tak obstawiam, no, że się wydaje, że Argentyna, no niestety Polska zrobi, tak mi się wydaje, że z 2-0, no tak 3-0 może. No bo wiecie, jednak mają tam Messiego i w ogóle. Także Polska takie małe szanse, ale wiecie, zawsze jakieś tam są, nie? Widzowie, nie wiem, czy zawsze się będą filmy o 17 pojawiać, czasami może będą o 18, bo po prostu się nie będę wyrabiał z nagrywaniem, no bo nie wiem, z kolegami dzisiaj też na dworze długo byłem, także no. Film by był może nawet wcześniej, jakbym wrócił, z tego, że jeszcze co tu się stanęło. Z tego, że jeszcze byłem na dworze, to jest trochę później, jaki gol ładny, no kurde. Widzowie, piszcie, czy chcecie więcej odcinków z FIFA.
Widzowie z Call of Duty Mobile, bo nie wiem, czy większość z was wie, czy nie wie, może wiecie, może nie, ale powiem, że widzowie, niedługo będzie Call of Duty Warzone Mobile, w które też będę grał i nawet ze znajomymi, także będą jakby osoby, z którymi będziemy tam grać. Moi koledzy o niku Kaktus i Alanos, nie pamiętam, czy ten nick jest jeszcze aktualny, ale chyba Alanos i Kaktus ze mną będą grać. I jeszcze jeden kolega, który też ma kanał, ale nie pamiętam, jak się nazywa jego kanał. Także no, będziemy z Warzone Mobile też filmy, także mi się wydaje, że całkiem git. I teraz, widzowie, naprawdę już, o ja cię kręcę. Polska, Argentyna. Aha. XD. Dobra. Gramy, widzowie. Polska, Argentyna. I widzowie, też będzie niedługo Rainbow Six Siege Mobile. Napiszcie, czy chcecie, czy nie. No nie, piszcie, jakie gry chcecie, bo jak nie napiszecie, że na przykład, nie wiem, chcecie Robloxa albo coś, to będzie Roblox albo coś, nie? Chcecie Stumble Guys, to będzie Stumble Guys. Co chcecie, to będzie. Ja cię kręcę. Argentyna, Polska. No nie, czemu znów jest skład taki, jaki nie chcę? Inaczej. Ole, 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 białe pole. No, chyba żartujesz. Jak tak będziemy z Pol... Znaczy, jak tak Argentyna będzie z Polską grała, to daleko nie zajdzie. Kurde. Messi Ciamajda nie trafił. Myślałem, że to dobry piłkarz i jest dobry, ale no, nie wiem. Wiadomo, to jest tylko granie. Każdemu się zdarza nie trafić. Także no. Widzowie. Ankara Messi. Dobra, wybiegaj Messi, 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 Messi. Dobra, teraz Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gol! Piękny gol Messiego. 2-0 już jest. Kurde. Ja sobie dam defensywę. Chociaż nie. No to na atak zostawię, a żeby Polska mi mogła strzelić gola. Bo ja chcę, żeby mi Polska gola strzeliła. Nieważne. No co? Gdzie on podaje?
Łocie. Nie mogę. Jeszcze spalony. Coś mi się tu poklikało. Widzowie, nie wiem, nie pamiętam, czy wam mówiłem, czy nie, ale mam nowy telefon. On się nazywa Realme GT Neo 2. Także, no wiecie, gry 60 FPS-ów, Call of Duty tak samo, chociaż mobile już jest taki trochę przynudnawy, bo się tam nic nowego raczej nie dzieje jakoś. No i ten, jak będzie Warzone, to będziemy sobie Warzone pykać, widzowie. Chcecie, to będziemy nawet mogli grać z wami, czyli z widzami, tylko będziecie musieli wtedy swój nick podać w grze. To będę mógł z wami zagrać, jak będziecie chcieli. Także no, 3-0 robimy Polskę. Jaki będzie wynik? Piszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy. Ty. No, dobra. No nie. Ale tak w sumie to mi się wydaje, że Polska chyba nie ma szans na wygranie tego meczu. Nawet nie wiadomo, co by zrobili, to raczej no raczej po prostu nie wygrają, no. Nie, że wątpię w Polskę, ale po prostu. Co prawda ostatnio Argentyna przegrała z Arabią Saudyjską, ale wiecie, człowiek się uczy na błędach. Także no. Jestem mega ciekawy, czy ten dźwięk mi się nagrywa, widzowie. W następnym odcinku już będę wiedział, w następnym już chyba będzie dźwięk. No chyba, że się nie da, no to zmienię najwyżej program do nagrywania, no bo co innego, no. Chociaż X-Recorder, bo jakby ktoś chciał też nagrywać, to na razie nagrywam na X-Recorderze, także X-Recorder to ja nagrywam. Także no. Czemu? D. Jakaś zmiana jest chyba. Czy nie? A czemu mi się te nie zapisały? Co jest? Save. Się zapisały? Zapisały. I wtedy chyba nie zasejwowałem. O no. O no. A Polska by nam gola strzeliła.
Trzeba się tak wybić. A, nieważne. Nie wiem. Out. Czy gościu chyba... Nie wiem, co mu się stanęło, że na out wyszedł. Jakim trzeba być? Nie wiem. Co się gościowi stanęło. Ten na out wybiegł. Z piłką. Rozumiem, że może się komuś zdarzyć ten out. Ale no... Messi. Si. Messi. Najlepszy piłkarz. Ole, ole, ole. A, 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 a. Dobra. Widzowie, ile ja już tam mam filmu? 15 minut. No wiem, napiszcie też, wiem, że dużo piszę, żebyście pisali, ale po prostu wracam na nowo z aktywnością kanału, dlatego chcę wiedzieć, co będziecie chcieli oglądać, a czego nie. Ile byście chcieli filmu, bo na razie tak będę nagrywał się też tak, no z 20 minut tak z FIFA, nie wiem, Call of Duty jakieś tam 30 minut czy coś. No, także ja mam już plan, widzowie, na YouTube'a, także w sumie nie wiem, czy nie zrobić daily. Tylko jak je zrobię, to już kurde nie ma przelewek, bo znaczy no wiecie no. O, ty gadasz. Nie. Dobra, lecisz, lecisz, lecisz. Dobra, nie wiem, kto tam jest. Locelusz, nie wiem. Nie znam. O la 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 la. No i widzowie, czy to prawda, czy będzie 8-0 w meczu? No wątpię, żeby znaczy był taki wynik, ale no kto wie, może taki będzie, ale mimo to oby nie, bo chyba jednak kibicuję Argentynie, ale nie chcę, żeby Polska też odpadła, nie? Ogólnie w sumie to nie wiem, komu bym miał tak kibicować. Argentyna, Meksyk. Taki był mecz, nie? Tam Polska, Meksyk. Także no. Mamy 17 minut filmu. Także myślę, że to na dzisiaj tyle. Także widzowie, jutro To w sumie, widzowie, możemy zrobić daily. Okej, to, widzowie, oficjalnie jest daily. Także no, wracam na YouTube'a, jest daily, dużo nowych rzeczy. Do świąt, później będę nagrywał tak co 2 dni, może co 3. Ale no, także oficjalnie mamy daily. Także jutro pojawi się odcinek z innej gierki, chyba że napiszcie, czy chcecie kontynuować dalej tę serię, znaczy jakby tutaj granie dalej. Czy co? Jakie mam karty? 9, 8 i 9, 9. Beckham. Co? Jakiś Pepe. Okej. <laughs> Kurde, mam. Czy no nie jakiś najlepszy skład, ale już powiem wam, jakby te tutaj karty wymienić na coś, o kurde, już powiem wam tak. Mocny skład już powiem wam mamy. Znaczy może nie jakiś mega dobry, ale 84 ocena klubu to nawet dobre. Także co, to do zobaczenia, widzowie, jutro w kolejnym filmie. Pa!